Każdy się rodzi z jakimś talentem, czy nie każdy ma talent?
Eee, zazwyczaj każdy, ale tak.
Zazwyczaj każdy. A jaki ty masz talent, wiesz?
Tak, ja mam talent e, o, o różnych talentów. Na, start, na rękach, o tańcu, na wspinaczce, na pływaniu.
Mhm.
No kilka ma się talentów, ale rzadko.
A co rzadko?
E, talentów że ma się kilka tyle, ile ja mam, ale rzadko, rzadko, na, naprawdę.
Naprawdę rzadko jest aż tyle?
Tak.
Mhm. A twój brat ma jakieś talenty?
E, mój brat ma w sypaniu
W szczypaniu? Co brat robi najlepiej?
podżera słodycze.
Dzień dobry, moim gościem jest dzisiaj Dominika Łysio, która zajmuje się tropieniem talentów u dzieci. Zaprosiłam Dominikę do mojego podcastu po to, żebyśmy porozmawiały o tym, jak wygląda tropienie talentów u dzieci, czym takie talenty w ogóle są i jak wy, drodzy słuchacze, możecie u swoich dzieci rozpoznawać talenty. Dzień dobry, Dominiko.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Na początek chciałam Cię zapytać o to, co to w ogóle jest talent, bo to jest takie pojęcie dosyć szerokie chyba. I ja wiem, że Ty się specjalizujesz w talentach Gallupa, tak?
Mhm, tak, zgadza się.
To gdybyś mogła powiedzieć według definicji Gallupa, czym jest talent, tak ogólnie?
No może na początek też dwa słowa o Instytucie Gallupa. Instytut Gallupa, czyli jedna z większych organizacji zajmująca się badaniem opinii społecznych w Stanach Zjednoczonych. Ma też taką, czy jakby w latach sześćdziesiątych powstała jakby osobna zupełnie tej dziedzina zajmująca się właśnie mocnymi stronami i tym, co w ludziach tak naprawdę jest dobre i mocne. I na bazie wieloletnich, wieloletnich badań prowadzonych przez Dona Cliftona powstała definicja talentu według Instytutu Gallupa.
Mhm.
No i Gallup tak jakby stwierdził, że każdy z nas ma takie swoje naturalne sposoby zachowania, myślenia i odczuwania. Jeżeli jest w stanie jakby nazwać te, te takie naturalne jak najbardziej sposoby i użyć ich w praktyce do, no, w pracy naszej codziennej czy w działaniu, no to właśnie te takie zachowania nazwa, nazwał jakby talentem. No i każdy z nas, pewno ty też, Asiu, możesz powiedzieć o sobie, czy może ktoś mówi tak o tobie, no ty to, Asia, masz tak od zawsze.
Mhm. Okej.
Zdarza się, że tak mówią o tobie?
Tak, że umiem gadać. <laughs> Od zawsze.
No właśnie, także ty od zawsze umiesz gadać, a ja na przykład od zawsze, jak już się podejmę jakiegoś działania, to już je doprowadzam do końca.
Mm.
I to rzeczywiście są takie nasze, nasze cechy, nasze, taki nasz potencjał, czy naturalny sposób zachowania się i funkcjonowania. I to tak naprawdę nazywamy talentem. Więc tak mówiąc jakby ogólnie, talent według Instytutu Gallupa to są nasze naturalne wzorce zachowania, myślenia i odczuwania, które mogą znaleźć pożyteczne zastosowanie. Bo to, że gadasz, no to jakby jest połowa historii.
Mhm.
Ale druga jest sprawa taka, żeby umieć wykorzystać to w sposób produktywny i efektywny.
Czyli na przykład nagrać podcast, porozmawiać z gościem.
Czyli na przykład. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Okej, okej. A powiedz, jak ty trafiłaś na talenty? Kiedy, kiedy na nie trafiłaś i czy ktoś ci pokazał, że istnieje coś takiego jak Gallup?
Dokładnie. Ja w około roku dwa tysiące piętnastego, jakby po, po tym, jak już po raz trzeci zostałam mamą, bo jestem też mamą trójki dzieci, mam troje dzieci, szukałam znowu swojej ścieżki zawodowej. Ponieważ przez wiele, wiele lat zajmowałam się jakby rozwojem zasobów ludzkich, szkoleniami, spotkałam się znowu z moją koleżanką z pracy i ona zapytała się mnie, czy słyszałam o Gallupie. A ja zawsze mówię i śmieję się z tego, a czy był, a czy jest aby przystojny? <laughs> No okazało się, że ten Gallup to jest tak naprawdę instytut, który właśnie zajmuje się talentami. Wtedy odkryłam jakby swoje własne talenty i no stwierdziłam, że to jest coś fantastycznego, bo nagle się okazało, że to, co wydawało mi się, że w jakiś sposób mi przeszkadza, wcale nie powinno mi przeszkadzać, bo jest moją naturalną, mocną stroną i właśnie należy to jak najbardziej używać.
Podaj jakiś przykład, co to mogło być.
Na przykład moim, jednym z moich talentów jest odpowiedzialność.
Mhm.
No i się okazało, że odpowiedzialność to jest taki talent, który bardzo często bierze na siebie jakby różne zobowiązania i chce je doprowadzać do końca. Ale ten talent, jeżeli jest powiedzmy niedojrzały, czyli działa jakby w sposób mało produktywny i efektywny, może zbrać na siebie zbyt dużo rzeczy i jakby na przykład ten talent powinien się nauczyć powiedzmy delegowania, czy czasami wręcz odmawiania, a to wszystko na bazie jakichś priorytetów ustalonych przez siebie. No więc jakby odkrycie tego, że mam taki talent, że dokładnie, nawet nie, że nie dowieść do końca, tylko po prostu odmówić, w ogóle nie wchodzić jakby, jakby w to działanie, natomiast podejmować się działań, które czuję, że chcę właśnie zrealizować, które dają mi radość, sprawiają mi przyjemność.
Okej. Że możesz czasami odmówić i nie dowieść do końca, tak? Najpierw. Mhm.
I to jakby odkrycie tego, <clears throat> no i nazwanie tego, co jest we mnie dobre, No, pozwoliło mi jakby inaczej spojrzeć również na moją własną osobę. Wtedy też pomyślałam, moje dzieci zaczęły rosnąć i pomyślałam sobie, a dlaczego by dzieciom właściwie od razu nie dawać takiej możliwości? Od razu im nie mówić, słuchaj, no tobie właśnie to jest naturalne. Ja widzę, że ty lubisz na przykład działać razem z innymi ludźmi, albo ja widzę, że ty jednak jesteś tym dzieckiem, które potrzebuje eksperymentować, odkrywać, masz zupełnie inne talenty, ale chcesz robić to na przykład w samotności, w swoim własnym kąciku majsterkowicza.
Mhm.
I wtedy to jakby zaczęłam bardziej drążyć temat y, talentów Gallupa dla dzieci. No i dzięki temu jakby doszłam do miejsca, w którym jestem teraz, czyli powstali Tropiciele Talentów i zachęcam rodziców do odkrywania tych talentów, czyli tych mocnych stron, czy takiego naturalnego potencjału, który drzemie w dzieciach. No bo wydaje mi się, że jeżeli my zaczynamy już to troszeczkę wcześniej, czyli nie jako osoba dorosła, dopiero to odkrywamy tylko troszkę wcześniej, no to jakby ta droga czy ścieżka, którą dziecko później może iść w dorosłość, będzie na pewno dużo łatwiejsza.
Łatwiejsze. A powiedz, w jakim wieku są twoje dzieci?
Moje dzieci, moja córka jest teraz w trzeciej klasie gimnazjum, no w chwili obecnej mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty, to też może podkreślę, bo wiadomo, że podcast może być słuchany również później, więc w dwa tysiące dziewiętnastym ona jest teraz właśnie w, w trzeciej klasie gimnazjalnej, ma, ma piętnaście lat.
Tak? Te treści nie będą tak. Dobrze, że o tym mówisz.
Mój syn ma lat dwanaście i pół, jest w podstawówce, w siódmej klasie, a mój najmłodszy ma lat siedem i właśnie będzie od września chodził do szkoły, do pierwszej klasy.
Do pierwszej klasy idzie. To od jakiego wieku możemy badać talenty u dzieci?
Gallup proponuje dla dzieci powyżej dziesiątego roku życia już konkretne badanie. Natomiast do dziesiątego roku życia rodzice mogą obserwować tylko te talenty. I jeżeli chodzi o badanie, to badanie dla dzieci jest przewidziane w wieku od dziesięciu do piętnastu lat. Nazywa się Strengths Explorer i dzięki temu badaniu możemy poznać trzy najsilniejsze talenty spośród dziesięciu określonych dla dzieci w wieku właśnie dziesięć, piętnaście, piętnaście lat.
dziesięć piętnaście.
Natomiast dla młodzieży uczącej się i dla dorosłych jest już przewidziane badanie, powiedzmy dorosłe.
Mhm.
<laughs> I tam spośród trzydziestu czterech talentów określonych dla osób właśnie dorosłych i dla, dla młodzieży, dla studentów, możemy uzyskać wynik pięciu podstawowych talentów. Natomiast jeżeli chodzi o młodsze dzieci, też bardzo często jestem pytana, czy już sześciolatkowi czy siedmiolatkowi możemy określić talenty. I będąc mamą właściwie takiego dziecka, mogę powiedzieć, że możemy zauważyć pewne symptomy, które dają nam te talenty.
Mhm.
I ja na przykład u mojego siedmiolatka ewidentnie widzę, że ma taki talent, który no, ma w ogóle talenty liderskie, czyli związane jakby z wywieraniem wpływu.
I jakby już teraz rozumiejąc to, że on no, ma takie potrzeby, potrzebuje być wysłuchany, potrzebuje dużo mówić, bo on akurat no, jest takim dzieckiem bardzo komunikatywnym, bardzo skupiającym właśnie na sobie uwagę, no też inaczej do niego podchodzę.
Mhm.
Też na przykład jeżeli rodzic młodszego dziecka widzi, że dziecko potrzebuje wygrywać, bo też jest dosyć często jest talent związany z, ze współzawodnictwem, potrzebuje dziecko wygrywać, być na pierwszym miejscu, to też jest pewnego rodzaju właśnie talent i im szybciej go zaobserwujemy, im szybciej go zrozumiemy jako rodzice, no tym jakby szybciej dajemy dziecku szansę rozwijać się w tym jego naturalnym obszarze. Nie próbujemy go piłować czy mówić, nie no słuchaj, czasami to jednak trzeba przegrać, albo no nie, no takie zachowanie jednak nie jest adekwatne, prawda?
To jak wspieramy ten talent właśnie z tym z wygrywaniem, z, tą, z tym współzawodnictwem związanym? Załóżmy, że mamy takie dziecko, które lubi wygrywać, a większość małych dzieci lubi wygrywać, tak? To teraz w sumie jak odróżnić, czy to jest ta predyspozycja i talent, czy taka dziecięca po prostu chęć do tego, żeby jednak to poczucie wartości też czasami budować tym, że wygrywam. I jeżeli to mamy w tych talentach, to jak to wspierać w takim razie? Co mówimy?
No Gallup mówi, jeżeli widzisz, że twoje dziecko ma talent współzawodnictwo i potrzebuje wygrywać, to jest to też talent związany z emocjami.
Mhm.
I mówi, daj upust emocjom.
Mm.
Czyli jeżeli ty wygrywasz, no to ciesz się z tym dzieckiem.
A.
Jeżeli to dziecko przegrywa, no to smuć się razem z tym dzieckiem.
Pozwól mu przeżyć to, co przeżywa po prostu.
Dokładnie. Również po, jakby poleca na przykład stworzenie, ja to się śmieję, ściana triumfów, czyli po prostu jakiegoś miejsca, w którym będą jakieś jego nagrody, zdobyte, nie wiem, dyplomy czy cokolwiek wisiało w domu.
Nagrody.
I na przykład, jeżeli widzimy już, że dziecko interesuje się też jakąś konkretną dziedziną, no nie wiem, powiedzmy gra więcej w piłkę, albo no nie wiem, lepiej recytuje wiersze, czy tak jak na przykład dziewczynki bardzo często tańczą, no to zróbmy na przykład tą ścianę zwycięstwa tylko związaną z jakimś konkretną dziedziną, prawda?
Mhm. Aha, żeby wspierać w tym obszarze.
Czyli wykorzy- żeby wspierać tak jakby już w tym konkretnym obszarze, żeby dziecko jakby chciało nawet tak jakby współzawodniczyć samo ze sobą.
Mhm.
Powiedzmy, ostatnim razem miałaś, no nie wiem, trzecie miejsce, to może następnym razem uda ci się y, lepiej. Też jakby we wskazówkach dla rodziców, jeżeli chodzi o talent współzawodnictwo, pojawia się coś takiego, no wyciągnij wnioski, tak? Szczególnie z przegranej, ale również z wygranej. No bo to jest talent, który jakby masz rozwijać, czyli dawać jakby dziecku możliwość, żeby on był coraz lepiej i lepiej wykorzystywany.
Mhm. Mhm.
Także tak to, także również rodziców, zawsze zapraszam rodziców też młodszych dzieci, No bo żeby wiedzieć, co obserwować, no to <laughs> trzeba przyjść i się z tym wszystkim zapoznać.
No właśnie o to chciałam Cię zapytać. Jeżeli rodzic nie robił talentu, testu talentów dla siebie nigdy, nie wie, czym one są i jakie one są, to co może zrobić takiego jako pierwszy krok, żeby móc te mniejsze dzieci, czyli te do dziesiątego roku życia, obserwować i wspierać? Jaki byłby pierwszy krok?
Ja myślę, że pierwszym krokiem powinno być w ogóle zapoznanie się z tym, jakie są talenty określone dla dzieci do dziesiątego roku życia, jak one się nazywają i czym one się tak jakby charakteryzują. No bo żeby cokolwiek obserwować, to musisz wiedzieć, co masz obserwować tak naprawdę.
Mhm.
No i tutaj oczywiście zapraszam na, we Wrocławiu na swoje warsztaty, a jeżeli ktoś jest spoza Wrocławia, no to na moją stronę internetową lub na Facebooka, tam będę oczywiście umieszczać tego typu informacje. No a później zacząć jakby je obserwować. I to jest dla rodziców do dziesiątego roku życia.
Na warsztatach pokazujesz, jakie są talenty u dzieci.
Tak.
Do dziesiątego roku życia. Ile ich jest?
Tych talentów jest dziesięć określonych dla dzieci do, do piętnastego roku życia.
Do piętnastego. Mhm.
Tak, i one są podzielone na takie cztery główne domeny. No to chyba też po to, żeby jakbyśmy lepiej jakby zrozumieli, o co mniej więcej chodzi. To może powiem o tych domenach.
Tak, to są jakieś grupy takie, tak? W których te talenty są.
Tak, to są, to w których te talenty są. No i y, pierwsza domena to są talenty budowania relacji, czyli wszystkie te talenty, w których dzieci jakby widać, że potrzebują więzi, y, lepiej czują się w grupie, współpracują z innymi y, rówieśnikami.
Mhm. Relacyjne pierwsze.
Relacyjne. Później mamy talenty wywierania wpływu, czyli takie talenty, których dzieci są takimi cichymi liderami, bądź też głośnymi, bo to różnie bywa.
Mhm. Mhm.
I one jakby chcą właśnie przewodniczyć, czasami jakby są w zespole po to, żeby napędzać ten zespół do osiągania coraz lepszych wyników. No to są takie dzieciaki, które chcą wywierać wpływ na innych po to, żeby osiągać pewien cel.
A, czyli on może być i cichy, i głośny, ten talent?
Tak, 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 tak.
To podaj przykład takiego właśnie, że jest cichy i głośny ten liderski. Nie wiem, czy dobrze go nazywam.
To czekaj, Asiu, ale skończmy może te domeny, dobra, bo to tak, żeby było jasne.
Te cztery. Dobrze, to zróbmy do końca. Mhm.
Później mamy talent wykonywania, czyli to są talenty, które są związane z tym, że ty chcesz działać. I tu są talenty jakby związane z tym, że no ty chcesz, no nie tylko masz jakiś cel, ale ty chcesz go również doprowadzać do końca. To są talenty też związane z realizowaniem pewnych, pewnych rzeczy. No mamy też takie dzieci, no nie wiem, mróweczki, które pracują wytrwale i to właśnie będą talenty w tej, w tej, tej domenie.
Mhm. W tej grupie.
No i ostatnie talenty, jeżeli no, mówimy o